Hej, Malcolm, a co ty tutaj robisz w dżungli?
Ah. Piriki, piriki mutu ma. Ah.
Aha, szukasz skarbu?
Hodo, hodo munaka.
Legenda głosi, że gdzieś tutaj jest ukryty stary piracki statek.
Ah ha ha ha. Samosa. Eh. Ah. Help. Oh, oh no. Oh. Monaka. Ah. Oh.
Uf, mało brakowało, prawie wpadłeś do tej rzeki.
Monaka take it samosa.
Dasz radę wrócić na górę, Malcolm?
Ma. Oh. Ah.
Lepiej poprośmy Mavericka o pomoc.
Aha. Ma.
Wow, niezły skok, Maverick!
Hmm. Mama, pata. Oh.
Tak jest, praktyka czyni mistrza.
Huh.
Musisz wiedzieć, kiedy wyskoczyć.
Hey. Mama. Eh?
Maverick, to jest alarm.
Hmm?
Ktoś potrzebuje twojej pomocy.
Mama, mama. Mama? Hmm? Hmm? Ah. Eh? Hey. Hmm? Menema? Mama, bindama.
Musisz natychmiast pomóc Malcolmowi.
Dilala.
Myślisz, że Moe mógłby nam pomóc?
Manama nova.
Hmm, zatem w drogę.
Hey. Oh. Hey.
Hmm? Uwaga!
Uh-oh.
Hmm? Mo, trochę oleju wpadło ci do oczu.
Ah.
To nie jest dobre. Już lepiej?
Minima?
Mo, Malcolm potrzebuje twojej pomocy. Spadł z mostu i utknął przy rzece. Pomożesz nam?
Uh-huh. Ba da ba mama.
Zgadza się, przecież masz wyciągarkę. Dzięki niej pomożemy Malcolmowi.
Hey hey.
Okej, zatem bierzmy się do dzieła.
Hey. Aha. Hey. Uh-huh. Aha.
Manaba no.
Oh. Oh.
Spokojnie, Malcolm. Maverick zaraz znajdzie jakiś sposób.
Hey. Mm. Mama ba.
Got tickets myself.
Mama ma.
Malcolm, musisz się puścić, inaczej nie wyciągniemy cię na górę.
Uh-oh. Ah.
Wiem, że chcesz to wziąć ze sobą, ale to jest zbyt ciężkie. Czasami trzeba puścić niektóre rzeczy.
Ma? Mana bene mabi. Ah. Ha ha.
Ha ha ha. Oh.
To była ciężka robota, prawda?
Hey. Ha.
Alright.
Oh.
Yeah.
Ale jestem pewien, że jest jeszcze wiele skarbów do odkrycia.
Eh?
Mosi.
A to co? Malcolm, czy to jest złoto?
Ha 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 ha.
Haha, tak jest!
Hej Jerry, powinieneś zwolnić. Jeździsz trochę zbyt niebezpiecznie. Jerry, mało brakowało, abyś miał wypadek. Hmm, ciekawe, skąd to się tu wzięło? Aha, ostatniej nocy mieliśmy potężną burzę.
Hmm. Ah.
Droga teraz jest zablokowana.
Mm.
Zawiadomisz superciężarówkę?
Hmm.
To dobry pomysł.
Oh. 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 Oh.
Karl, nasza autostrada jest zablokowana jakimś gruzem.
Oh.
Musisz ją natychmiast oczyścić.
Aha.
W co przetransformujesz się tym razem?
How are you?
W super odkurzacz? Doskonale!
Whoa. Oh.
Okej, jedźmy teraz zrobić porządki.
Oh. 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 <laughs>
Hej przyjaciele, zobaczcie, superciężarówka już tu jest!
Hmm.
Gotowy do akcji, superciężarówko?
Wapilima barbripi?
Uh-huh.
E, super ciężarówko, chciałem tylko zaznaczyć, że ty chyba wciągasz Jerry'ego.
Oh. Oh. Oh.
I już posprzątane. Dobra robota, superciężarówko. Jerry, zwolnij. Zaraz pewnie dostanie mandat.
Oh. Oh.
Jeszcze nie skończyłeś? <gasps> Carlo! Superciężarówko, szybko zrób coś! Wielkie dzięki, superciężarówko. Całe szczęście, byłeś w pobliżu. Mieliśmy dzisiaj bardzo intensywny dzień. Ale do zobaczenia w następnym odcinku.
Mo.
Cześć, Miranda, a ty co porabiasz? Aha, robisz miksturę dla Mii, żeby się lepiej poczuła. O, Mia, tak mi przykro, że źle się czujesz.
Pati, para pa pa pa. Ma, eh, ah. Mo, ma.
O nie, chyba skończyły ci się jajka. Bez nich mikstura nie zadziała.
Ah, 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 ah.
Hmm, może Maverick mógłby znaleźć jakieś i je tu przywieźć. Głowa do góry.
You.
Maverick? Hej, Maverick!
Oh. Wow, wow, wow.
Ha, pewnie mnie nie słyszałeś, tak głośno chodził twój silnik.
<laughs> Oh, oh.
Miranda właśnie robiła miksturę dla chorej Mii, ale skończyły się jej jajka. Czy mógłbyś znaleźć trochę dla niej? Doskonale. Zatem przygotujmy się do akcji.
Me da da da.
<clears throat> Cześć, Malcolm.
Aha.
Dobrze się bawisz?
Ah. Hello.
<clears throat> Dobrze się bawisz?
Para. Hmm? Huh? Whoa.
Zobacz, przyjechał Maverick.
Aha.
Malcolm, mamy ważną misję.
Hmm?
Musimy znaleźć magiczne jajka.
Amalologa.
Są potrzebne do mikstury Mii.
Hmm.
Pomożesz nam?
Amalologa.
Di-da-da. Ba-da.
Malcolm, zaczekaj na nas!
Whoa. Mm. You. Hmm. Uh-huh. Mm-hmm.
Hey.
Nagama.
Świetnie, dołączyła do nas Miranda.
Oh. Uh-huh.
Dalej, moi przyjaciele.
Whoa.
Hooray.
Miranda twierdzi, że w tej jaskini mieszkają te magiczne ptaszki.
Hmm? Di-da-da. Ba-da.
Hej, Malcolm, Miranda jeszcze nie skończyła mówić.
Ah. Phew.
Wow, to z pewnością nie jest wesoły ptaszek.
Hmm?
Ba-da.
Hmm.
Ba-da-da. Hmm?
Hmm? Ha.
Tam widać gniazdo. To właśnie tych jajek szukamy.
You.
Sądzę, że powinniśmy wejść na te drzewo i przyjrzeć się z bliska.
Ba-da.
Hmm.
Huh.
Mo.
Hmm.
Więc jak tam się dostaniemy?
Oh.
Hmm.
Maverick, to jest bardzo niebezpieczne.
Hmm. Eh.
Aha, to dobry pomysł, Miranda.
Mhm.
Chłopaki, teraz musicie potrząsnąć tym drzewkiem. Jajka już lecą.
Me? Oh.
Szybko, złapmy te jajka. Nie pozwólmy, żeby się rozbiły. Uff, o mały włos. To było niesamowite.
Uh-huh.
Okej, teraz musimy pomóc mi. Wracajmy do miasta.
Nay.
O, o, chyba nasz nowy kolega trochę się wkurzył. Wow, a to co było?
Pararo?
Coś widziałeś, Maverick?
Hmm.
Te głazy zaczynają spadać. Przyjaciele, szybko uciekajcie!
Whoa!
Prędko, teraz w lewo. Wow, mało brakowało. Całe szczęście, że jajkom nic nie jest. Okej, wracamy do siebie.
Nay.
I nareszcie wyszło słoneczko.
Yay!
Hej, przyjaciele.
Me.
Macie w sobie tyle energii dzisiaj.
Mm-hmm. Me.
Way!
I nawet Malcolm jest w dobrym humorze.
Hadai.
Me?
O, cześć Mia! Jak to dobrze widzieć cię całą i zdrową, a w dodatku w świetnym humorze. Tak się cieszę. Do zobaczenia następnym razem, przyjaciele. O, jaki piękny, spokojny dzień w naszym mieście Monster Trucków. Marty, a ty co będziesz porabiał? Hmm. Hej Mo, robisz przerwę na lunch?
Hey, uh-huh. Wait. Mm. Ooh. Ah.
Marty, to było bardzo niegrzeczne.
Oh.
Zobacz, co narobiłeś. Mo został porwany przez rzekę.
Ah. Ah. Oh. Ah.
Tak, Moe, trzymaj się drzewa! O nie! Będziemy potrzebować pomocy Mavericka. Hej, Maverick!
Ha. Ha. Hmm.
Proszę bardzo, już naprawione.
Na na no no.
Zobacz, co się stało. Marty zrobił psikusa Moe i ten wpadł do rzeki.
Ma ma pa bina ma.
O.
A ma na o.
Marty, pokaż Maverickowi, gdzie podział się Moe.
Hmm.
Już dobrze, Moe. Twój przyjaciel Maverick zaraz cię uratuje.
Ha o. Ma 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 banana. Hmm.
Dalej, Maverick, uda ci się. Moe, trzymaj się liny. O nie!
Ah.
Chyba czeka nas jeszcze więcej kłopotów.
Uff, przynajmniej Moe nigdzie już nie popłynie.
Ba da ba na ba ba ba.
Trzymaj się, Moe!
Oh, ha.
Co? Nie potrafisz pływać?
Banana, banana, banana.
<gasps> Moe!
Ooh.
Nie mogę uwierzyć własnym oczom!
Oh, oh.
Moe, jak ty się wydostałeś z wody?
Ah, mama, mama, binama, dilala.
Ktoś ci pomógł? Marty, to byłeś ty! Martiemu jest teraz przykro, że wciągnął cię do rzeki. Moe tak bardzo się cieszy, że ty i Maverick uratowaliście go. Jesteście prawdziwymi przyjaciółmi. Do zobaczenia, przyjaciele. Ciekawe, co będzie w następnym odcinku.